Siema! Dzisiaj będziemy grać w Fall Guys i będziemy próbować wygrać Extreme Solo Show. Yeah, dobra. Czas. W ogóle fajnie by było mieć złotą wiedźmę bym chciał wbić. Dół od złotej wiedźmy bym chciał wbić do końca miesiąca. Myślę, że się uda. No to Extreme i lecimy. Dobra. Można sobie przewinąć, jak ktoś chce. Bo ja nie będę mówił nic. Można sobie przewinąć, aż będzie gra. Okej, dostaliśmy Gate Crash X. Nie ma tutaj za dużo miejsc, gdzie można spaść i umrzeć, ale jest ostatni skok. I na nim można umrzeć. Dobra. Oby mi się udało. I ja się teraz skupiam. Jestem pierwszy. Tutaj muszę iść, bo to się będzie zamykać. I pierwszy. Prosto. Kolejna runda to Seesaw X. Tutaj jest dość dużo miejsca, gdzie można upaść, umrzeć. I jak grałem w to, to spadłem na dosłownie pierwszym skoku, bo nie zauważyłem dziury i nie skoczyłem. No. Dobra. Teraz już nie popełnię tego samego błędu i skoczę. O.
Będę łaził po barierce, bo czemu nie? I jakiś typ mnie złapał. Nie! Ech. To było trochę niemiłe, ale miało być. Ale miało takie być. Nie no, typy, no. No, o, nie, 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 nie. Jest, jest, jest. Wraca się, nie. Kurde, trzeba było pójść. Dobra, biegnę. Dobra, nie biegnę. Ja nie ryzykuję, ja nie jestem ryzykantem. O, teraz, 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 teraz. I jest! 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 I jest! Przeszedłem. Dobra. Ale typ ma opis. I'm not nice. No to nie jest miły i faktycznie łapie innych. Teraz go zepchnie, nie? Wiedziałem. Wiedziałem po prostu. To da się przewidzieć. Aha. No, już myślałem, że ten typ nie przejdzie. Śmiesznie było. Dobra. Okej. Znowu się odciszyłem, bo musiałem się na chwilkę wyciszyć. Ale powróciłem i mamy Slime Climb. Jeden z moich ulubionych map. Tu jest to jakiś... Oj, ale słabo. Łapię tego. No i coś nie pykło. Cóż by powiedzieć. Czasami wychodzi, czasami nie wychodzi. Oj. No i to samo.
O, ładny, ładny buścik. Zrobię tego skróta. Jest! Jeszcze tego może mi się uda. A, już mi się nie udało. Dobra, spróbuję jeszcze raz, spróbuję jeszcze raz. Jeszcze raz, jeszcze raz. Dobra, już trudno. Już nie zrobię tego, już nie zrobię. Dobra, idę już normalną drogą. Znaczy nie normalną drogą, bo idę tutaj. O! Kolejny skip. Dobra, idę, biegnę, biegnę, biegnę. Używam tego, używam młotka. Obym nie spadł. Nie, dobra, nie, bo ten lodzik chce mnie wepchnąć w tego młotka, to ja nie idę. Coś się będzie trollował! No idź sobie, dobrze, że przeszło. Uderzyłem w mikrofon i dlatego dźwięk. Ja go na przykład słyszałem przez słuchawki, ale nie wiem, czy wy go słyszeliście. Co się stało z tą piłką? Co się tam stało? Co się dzieje z tymi piłkami? Czemu one lecą w tamtą stronę? Co się dzieje? Już nic nie rozumiem. No co? Nie no, naprawdę. Ale ja bym się wkurzył, gdybym dostał taką ogromną piłką w głowę akurat wtedy. Nie no, dosłownie ta gra jest zepsuta. Tutaj piłki są wybijane przez ten młotek i one potem są skierowane tam. To jest jakieś dziwne. Dobra, trudno. Dobra. O ile osób odpadło? To nawet nie tak źle. Zakładam, że teraz będzie jakiś survival. Będzie albo survival, albo jakaś gra na złapanie czegoś, na przykład, nie wiem, Frantic Factory, może Bounce Party, a może Hoopsie Legend. Pipe Dream. Pipe Dream. Ja nie mam słów. Ja naprawdę myślałem, że będzie jakaś fajna runda. Myślałem, że będzie coś fajnego. Ale ja nie lubię Pipe Dream. Jakby taka trochę nudna jest ta mapa. Najbardziej nie lubię, jak jestem na takiej sekcji z wiatrakami, to ja jej najbardziej nie lubię, bo tam ciągle te wiatraki mnie wybijają do tyłu.
Dobra, ale i tak to jest głupie. Ale backflipa żem zrobił. A, no już chciałem go złapać. Dobra, nie jestem na sekcji z tymi wiatrykami. Dobra, to już jestem uratowany, to może przejdę. Dobra, skok i ciach. I dobra, jestem teraz na kolejnej sekcji, jaką jest. Są młotki. Młotki to jest fajne, to jest fajna sekcja, bo przypomina mi trochę Lily Leapers, a ja lubię Lily Leapers. O, to też jest fajna sekcja, ja też lubię. Pójdę tutaj, bo ostatnio się tam przesuwała, więc może tutaj, o właśnie. Ale tego typa sobie może zepchnę, ale jednak go nie zepchnę. Moje plany poszły w ruiny. Ha! Zepchnięty. Ja tam widziałem, że on chyba wyciągnął też na kogoś innego łapki i chciałem się zemścić. A ja jak jesteś niemiły, to to zawsze wróci. No, chyba teraz do mnie wróci, nie? Na pewno ktoś mnie teraz zepchnie. Teraz do mnie wróci. Ale to najbezpieczniejszą opcją. Zepchnę go. A nie, nie zepchnę. Dobra, idę tędy, bo no to jest no to jest prościej, tak że na ekstremie to jest prościej. O. 8 osób odpadło. Znaczy nie odpadło, tylko przeszło, sam nie wiem. Okej, 8 osób i teraz już będzie finał. Można sobie znowu przewinąć, jak ktoś chce. Moim ulubionym finałem jest Jump Showdown, ale Roll Off też jest git. A tak a propos finałów, to możecie napisać w komentarzach, jaki jest wasz ulubiony finał. Jeżeli YouTube mi nie zablokuje komentarzy, to można napisać. Ale nie wiem, czy mi zablokował. Ale jak ktoś napisze, to będę czytał, więc... No to ja się teraz skupię, bo ja bym chciał wygrać. Protokół wygraj. Ha, no śmiesznie, no tak na niego wskoczyłem i to tak się odbiłem. Tego typka mogę sobie zepchnąć, ale nie zrobię tego. Będę został na krawędzi. Ktoś będzie chciał zepchnąć? Nie, ale tam już nie przeskoczę, bo już ale to sobie przeskoczę na luziku. Dobra.
Nie. No, wilk. Ten wilk jest jakiś dziwny. Dobra, przeskoczę sobie. Nad wilkiem, ale to było big brainowe. Dobra, już się teraz zbytnio nie odzywam, bo chcę wygrać, a jak wygrywam, to muszę się skupić. Typie, co ty robisz? No. Typiarzu, no. Nie. O nie, po prostu nie. Dobra, przeskakuję. O! Udało się. Dobra. Co mnie trzymasz? O nie, ale jestem w tyle, ale jestem w tyle, ale jestem w tyle, jest źle, jest bardzo źle. Jest bardzo źle, no krokodyl, zejdź z mojej drogi, z drogi mojej. Zejdź z mojej drogi. Zejdź z mojej drogi. Okej, teraz dobrze będzie. No! Już myślałem, że ten typowiec tego krokodyla. Jest! Zabiłem go, zabiłem go! Szybko, do przodu! Jest! 1v1! Ja i jakiś pirat! Pirat to był. Jest! Ja cię kręcę. Dzisiaj grałem jakieś 2 godziny. Może mniej. Nie no, mniej. I nareszcie mam wina. Za długo. Zdecydowanie za długo. Dobra. Jest. Medale ładne oprócz tego. Dwa levele też z chęcią przygarnę. I co najważniejsze, dwie koronki. Dobra. No i to był win z Fall Guys. I no i tyle. No. Fajnie, że mi się udało wygrać. No. To pa!